Drodzy bracia i siostry, w tej szczególnej chwili zapraszam każdego z was, abyście zjednoczyli się ze mną w modlitwie. Nie ma znaczenia, gdzie jesteś, ani jakie są twoje okoliczności w tej chwili, wiedz, że Bóg jest obecny i pragnie usłyszeć twój głos. Pochylmy nasze serca, uciszmy nasze myśli i wspólnie wznieśmy nasze głosy do Ojca Niebieskiego. Zamknij oczy, weź głęboki oddech i pozwól, by obecność Pana ogarnęła całe twoje jestestwo. To chwila święta, chwila spotkania z tym, który kocha nas bezwarunkowo. Módlmy się razem. Ukochany Ojcze, Panie całego stworzenia, stajemy przed Tobą z pokornymi sercami i spragnionymi Twojej obecności duszami. Uznajemy, że Ty jesteś Bogiem Wszechmogącym, Stwórcą nieba i ziemi, tym, który podtrzymuje wszystko mocą swego słowa. Panie, w tej chwili zanosimy do Ciebie nasze głosy w jedności, wzywając Twojego świętego imienia, ufając, że słyszysz każdą prośbę, każde westchnienie i każde pragnienie naszych dusz. Cudowny Boże, wołamy do Ciebie, bo wiemy, że jesteś wierny. Nigdy nas nie zawiodłeś i nigdy nie zawiedziesz. Nawet gdy okoliczności wydają się niemożliwe, gdy drogi wydają się zamknięte, a ciemność próbuje nas ogarnąć, wiemy, że Ty panujesz nad wszystkim. Twoje słowo obiecuje, że ci, którzy Cię szukają z całego serca, znajdą Cię i właśnie to czynimy teraz, Panie, szukamy Cię z całej mocy naszej wiary. Ojcze Niebieski, uznajemy nasze ludzkie ograniczenia. Tak często próbujemy rozwiązywać nasze problemy własnymi siłami, planujemy nasze drogi bez pytania o Twoją wolę i rozczarowujemy się, gdy sprawy nie idą po naszej myśli. Dziś, Panie, oddajemy wszystko w Twoje ręce, nasze marzenia, plany, lęki, troski i oczekiwania. Pragniemy, abyś Ty był Panem każdej dziedziny naszego życia.
Panie, wołamy do Ciebie wśród naszych trudności finansowych. Ty znasz potrzebę każdej rodziny tutaj obecnej. Znasz rachunki, które trzeba zapłacić, marzenia, które wydają się niemożliwe do spełnienia i długi, które nas niepokoją. Ojcze, prosimy, otwórz okna niebios i wylej swoje błogosławieństwo na każdego z nas. Bądź naszym zaopatrzeniem, tak jak obiecałeś. Naucz nas ufać Tobie nawet wtedy, gdy nie widzimy rozwiązania własnymi oczami. Boże miłości, błagamy również za nasze rodziny. Jak wiele domów przechodzi przez konflikty, nieporozumienia i oddalenie. Panie, przywróć jedność tam, gdzie jest rozłam. Ulecz relacje, które zostały zranione. Wlej miłość tam, gdzie jest obojętność. Przebaczenie tam, gdzie jest uraza. I jedność tam, gdzie jest podział. Niech każda rodzina stanie się odbiciem Twojej miłości na ziemi.
Dobry Ojcze, modlimy się za nasze dzieci. Chroń każde dziecko i każdego młodego człowieka, którzy zostali nam powierzeni. Strzeż ich umysłów przed złem i fałszem, daj im mądrość, by dokonywali właściwych wyborów, odwagę, by opierali się pokusom i roznanie, by rozpoznali Twój głos spośród wielu głosów tego świata. Niech wzrastają w bojaźni Bożej i w poznaniu Ciebie. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie z naszymi chorobami. Ty, który uzdrawiałeś chorych, przywracałeś wzrok ślepym i sprawiałeś, że chromi chodzili, dotknij każdego ciała, które cierpi. Niezależnie od tego, czy to choroba widoczna, czy ukryta, fizyczna, czy emocjonalna, wierzymy w Twoją moc uzdrawiającą. Wyciągnij swoją rękę nad tymi, którzy cierpią z powodu bólu, chorób przewlekłych i trudnych diagnoz. Niech objawi się Twoja nadprzyrodzona moc i przyniesie pełnię zdrowia.
Ojcze Wieczny, modlimy się o nasze emocje. Żyjemy w czasach pełnych niepokoju, depresji i lęku. Panie, uspokój nasze niespokojne myśli. Przynieś pokój wzburzonym sercom. Uwolnij tych, którzy są uwięzieni w negatywnych i destrukcyjnych myślach. Napełnij nas swoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Spraw, abyśmy mogli doświadczyć prawdziwej radości, która pochodzi tylko od Ciebie. Radości niezależnej od okoliczności. Panie, wołamy do Ciebie i czekamy, aż zadziałasz. Nie z niepokojem, lecz z wiarą. Nie z wątpliwością, lecz z pewnością. Wiemy, że Twoje plany są zawsze lepsze niż nasze, a Twój czas jest doskonały. Pomóż nam być cierpliwymi, gdy czekamy na Twoją odpowiedź, ufając, że działasz dla naszego dobra, nawet gdy nic nie widać. Umocnij naszą wiarę, wzmocnij naszą nadzieję i napełnij nasze serca miłością. Niech każda osoba uczestnicząca w tej modlitwie doświadczy dziś Twojego szczególnego dotyku, Panie. Niech nikt nie wyjdzie z tej chwili taki sam, jaki był. Przemień nas, odnów nas, odśwież nas. Wszystko to czynimy w imię Jezusa, naszego Zbawiciela i Odkupiciela. Amen. Drodzy bracia i siostry, pragnę z całego serca podziękować każdemu z was, że pozostaliście do końca. Niech pokój Pana, który przewyższa wszelki rozum, strzeże waszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Niech wyjdziecie stąd umocnieni, odnowieni i pewni, że Bóg wysłuchał waszej modlitwy i zadziała w waszym życiu w swoim doskonałym czasie. Niech Pan was błogosławi i strzeże. Niech rozpromieni swoje oblicze nad wami i obdarzy was pokojem. Pamiętajcie, nie jesteście sami. Bóg jest zawsze z wami. Idźcie w pokoju, a łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z wami wszystkimi. Amen.